2 tygodnie temu próbowaliśmy się umówić na spotkanie w sprawie oświaty przed kamerą. Wtedy pan nie chciał rozmawiać, nie mógł, nie było konkretów. Dziś się spotykamy i co wiemy na temat?
No, nie było takich konkretów i nie ma ich do dzisiaj, czy na dzisiaj, które mogłyby dawać receptę, jak może wyglądać ten system po reorganizacji, a no, takie informacje pewnie byłyby oczekiwane. Na dzień dzisiejszy wygląda w ten sposób, że powoływana dzisiaj będzie, po konsultacji jeszcze z radnymi, komisja, w skład której wejdą dyrektorzy szkół, kilku radnych, przedstawiciele urzędu i komisja ta będzie współpracować z firmą zewnętrzną albo firma zewnętrzna z komisją i w ramach tej współpracy chcemy, żeby był wytworzony projekt, propozycja tego, jak ten system po wdrożeniu reformy oświatowej by wyglądał. Też istotne jest to, żeby tak zaprojektować, szczególnie w mieście, bo to głównie dotyczy obszaru miasta Rawicza i gimnazjum w Sierakowie. Tak zaprojektować obwody i to, w których szkołach, jaka ilość oddziałów, które ulice do danych szkół będą przyporządkowane, żeby na końcu te szkoły funkcjonowały efektywnie, żeby ta jakość nie uległa pogorszeniu, a wręcz poprawie.
Umowa z firmą Wulkan już jest podpisana?
Umowa jest wynegocjowana, oni już zaczęli swoje działania, fizycznie jeszcze nie została podpisana.
Panie burmistrzu, pan ma jakiś własny pomysł, jak to powinno wyglądać? Jakieś sugestie dla firmy zewnętrznej? Co w gimnazjum w Sierakowie, co w gimnazjum numer 1?
Że nigdy w takich sytuacjach żadnych sugestii nie daję, bo uważam, że najcenniejsze są obserwacje, to tak jak przy projektach związanych z rynkiem czy z rozwiązaniami rewitalizacyjnymi, osób, które mają coś przedstawić, żeby nie narzucać im jakichkolwiek ograniczeń.
Kiedy, panie burmistrzu, decyzje i kiedy wyniki tych analiz?
Czy do końca grudnia mamy ustalone, że firma przedstawi te analizy i też do końca grudnia chcielibyśmy, żeby komisja te chociażby główne i podstawowe swoje wnioski nam przedstawiła.